Ciao, jestem Jorge. Razem z moją liczną rodziną mieszkamy w wyjątkowym mieście. Jak na myszorka przystało, jestem bardzo, bardzo ciekawski. Na szczęście w Rzymie przygód i niespodzianek nigdy nie brakuje. Pewnego dnia spotkałem papieża Franciszka i od tego czasu zostaliśmy przyjaciółmi. Jednego wieczoru papież Franciszek zapytał mnie wprost: może chcesz polecieć ze mną do Ziemi Świętej? To była niezwykła podróż. Poznaj moje przygody. Zajrzyj na www.świętywojciech.pl. Ciao!